Witam w kolejnym odcinku na kanale Niemiły Facet. I mam nadzieję, że będzie mnie słychać, bo jestem e, na piaskach, na takiej pustyni właśnie koło, widzicie z tyłu morze, na Gran Canarii. No i chciałem dzisiaj właśnie nagrać film, który mnie jakby zmotywował. Osoba, wczoraj miałem z nią konsultację, rozmawiałem i kolejny jakby punkt wychodzenia z syndromu miłego faceta. Jest to nic innego jak podróżowanie samemu. Jak kiedyś mówiłem, nagrywałem film na ten temat. Dlaczego to jest tak bardzo ważne? Dlatego, że kiedy jesteśmy w jakimś toksycznym związku, właśnie ta osoba, z którą rozmawiałem, jest w takim związku, który już idzie ku upadkowi. Kiedy taki związek idzie ku upadkowi, to my często przyzwyczajamy się do tej osoby. Teraz ciężko nam z takiej relacji wyjść, bo jeżeli mamy na przykład zaniżone poczucie wartości, czy nie mamy miłości do siebie, a opieramy właśnie szczęście na innej osobie, to w tym momencie bardzo ciężko jest zakończyć taką toksyczną relację. Ci, którzy z Was byli w takiej relacji, to wiedzą, że to nie jest takie łatwe. Dla niektórych jest to łatwe, niestety dla niektórych nie jest to łatwe. I teraz, kiedy podróżujemy, to jest taki tylko przykład, kiedy podróżujemy, kiedy spędzamy czas ze sobą, kiedy musimy na, na siebie liczyć, to budujemy to zaufanie do siebie. Kiedy budujemy to zaufanie do siebie, bo jeżeli jedziesz na przykład do innego kraju, na inny kontynent, czy podróżujesz do miejsc, do miejsc, gdzie wcześniej jeszcze nie byłeś, to musisz mieć zaufanie do siebie, bo jeżeli coś cię spotka nieprzyjemnego, czy nawet ogarnąć hotel, czy ogarnąć pewne sprawy, no musisz mieć zaufanie do siebie. Tak budujesz zaufanie do siebie. I te zaufanie do siebie później pozwoli ci wyjść nie tylko z syndromu miłego faceta, będziesz powoli wychodził, ale będziesz przede wszystkim łatwiej mógł wyjść z toksycznej relacji. Dlatego, że kiedy ufasz sobie, kiedy masz to zaufanie, łatwiej ci będzie odejść. Kiedy nie masz tego zaufania, kiedy boisz się, kiedy boisz się odejść, to no, będziesz tkwił w tej relacji. Ale trzeba sobie zadać pytanie, czy chcesz w takiej relacji żyć? Czy chcesz w takiej relacji być? I teraz jeżeli ty, jako właśnie osoba, która chce wyjść z tego syndromu, czy tak jak powiedziałem wcześniej, chce zakończyć pewną relację, to bardzo ważne, aby podróżować samemu. Żeby robić rzeczy nie z ludźmi. Oczywiście, nie mówię, ważne jest, żeby wyjeżdżać z innymi ludźmi, w pewne miejsca, ale również bardzo ważne, żeby spędzać czas samemu. Bo kiedy nauczymy się spędzać czas samemu, nauczymy się spędzać czas, będziemy zadowoleni, zadowoleni ze swojego jakby, e, ze swojego towarzystwa, to nam pomoże to, tak jak powiedziałem, nie tylko w wychodzeniu z syndromu, syndromu miłego faceta, również w wyjściu z toksycznych relacji, również nam to pozwoli na przykład zmienić pracę na lepszą, bo kiedy tak jak samo, kiedy nie mamy tego zaufania do siebie, to trudno nam wyjść z takiej relacji, czy nawet z takiej pracy. Siedzimy w pracy i boimy się z tej pracy wyjść, bo mówimy sobie, nie damy rady, nie znajdziemy, nie znajdziemy innej pracy. No i wtedy co się dzieje? Właśnie, siedzimy w tej pracy latami. Siedzimy, jest nam źle, ale boimy się odejść. Kiedy budujesz to zaufanie do siebie, jest ci łatwiej odchodzić. Czy to z relacji toksycznej, czy to z pracy, której nie lubisz, czy to od ludzi, którzy są dla ciebie toksyczni. Bo nie tylko relacja związkowa może być toksyczna. Mogą być ludzie w twoim otoczeniu, mogą być toksyczni. Ludzie, którzy cię ściągają na dół. Ludzie, którzy cię krytykują. Ludzie, którzy cię dołują. Ale jeżeli masz to zaufanie do siebie, poprzez pracę nad sobą, poprzez między innymi właśnie podróżowanie samemu, to wszystko się w twoim życiu zmienia. A więc dzisiaj krótko, no jak zawsze pod spodem, jeżeli oglądacie ten film z kanału na YouTubie, to oczywiście pod spodem będzie link do mojej książki Jak schudnąć i zachować zdrową sylwetkę na całe życie. Warto dbać o sylwetkę, dlatego że lato idzie, no tutaj już jest lato w pełni, ale warto zadbać o sylwetkę przed tym sezonem właśnie letnim. Sylwetka, budowanie sylwetki, poprawa sylwetki pomaga nam w każdym aspekcie naszego życia, nie tylko w wychodzeniu z syndromu mojego faceta, ale przede wszystkim w budowaniu pewności siebie, w budowaniu miłości do siebie, bo jeżeli ty nie dbasz o swoją sylwetkę, jeżeli ty mówisz sobie, a jakoś to będzie, jeżeli nie traktujesz poważnie swojej jedynej świątyni, bo twoje ciało jest świątynią i wrzucasz do niego wszystko, później się dziwisz, że obrastasz w tłuszcz, później się dziwisz, że masz niską samoocenę, później my-, dziwisz się, że masz niską pewność siebie, że nie potrafisz rozma- zagadać do obcej osoby. Właśnie, wszystko zaczyna się od naszego ciała, więc jeżeli w tym momencie szukasz porady, jak tym ciałem się zaopiekować, jak schudnąć, to oczywiście zapraszam do mojego produktu. Książka w trzech różnych e, wymiarach, tak? W trzech różnych formatach, o tak. Audiobook, e-book oraz wersja książkowa. Zapoznajcie się. No i oczywiście, jeżeli ten film da Wam jaką wartość, jeżeli nie sus-, nie subskrybujecie tego kanału, jeżeli dopiero teraz weszliście na ten kanał, zobaczyliście, to subskrybujcie, prześlijcie ten film dalej, skomentujcie. Wtedy al-, algorytm, czy to na TikToku, czy na YouTubie, będzie ten film pokazywał dalej. A na dzisiaj to wszystko. Trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.